Dzień Wszystkich Świętych w Raciborzu. To jest już godzina południowa, w okolicach godziny piętnastej, więc tutaj zaraz na cmentarzu Jeruzalem, gdzie się znajdujemy, rozpocznie się nabożeństwo, które jest takim charakterystycznym elementem obchodów tego święta. Jak co roku po raz czwarty odbywa się kwesta na rzecz ratowania zabytkowych grobowców. Nowiny Raciborskie, nowiny kropka p l, Mariusz Weidner. I my zaraz porozmawiamy z jednym z kwestujących, a tym kwestującym jest pan Andrzej Poznakowski. Pan Andrzej, tutaj przypniemy mu na chwileczkę mikrofonik, żeby było go lepiej słychać. Pan Andrzej z puszką, z naklejkami, tak, właśnie, dokładnie.
Tak jest, naklejki, puszka.
Nie jedna, prawda? Tam przygotowany pan jest chyba na drugą puszkę, czy ona już jest nawet zapełniona? Tam wiem.
Ona już jest w, w pewnym stopniu zapełniona, bo tutaj y, są też harcerze, którzy nas zmieniają.
O,
My zmieniamy harcerzy, harcerze nasz, jest ich dwóch, dlatego są też dwie puszki.
dokładnie tak. Panie Andrzeju, nie kwestuje pan pierwszy raz, wiem, że parokrotnie się pan angażował właśnie.
Od samego początku, tak jest.
No to jak tak pan te trzy lata ma w zanadrzu i ten czwarty w tym roku, to jak to wygląda z perspektywy kogoś, kto kwestuje? Państwo poświęcacie godzinę chyba, coś w takim stylu.
Tak, tak.
I jaki jest odzew? Ja widziałem, że tutaj podchodzili do pana zwykle seniorzy. Przynajmniej tak z tego oglądu mojego.
W pierwszych, w pierwszych, w pierwszych latach to było takie może troszkę zaskoczenie dla ludności tutaj naszej.
No.
I się dopytywali, yy, czemu służy ta zbiórka. Natomiast dzisiaj zauważalne jest to, że ludzie już jakby przyjęli to jako taką naturalną kwestię. Yy, już się nie pytają, tylko automatycznie sami przychodzą, wrzucają te pieniążki. E, także to jest taki postęp w tym kierunku. No i widzimy, że, że, że zainteresowanie jest dość duże tutaj.
Pan jest mundurowy, ale generalnie tak mi się skojarzyło, że taki patriotyczny gest, ale względem Raciborza przede wszystkim, bo to jest taki patriotyzm lokalny, gdzie jakby ci, którzy kwestują, ale ci też, którzy to organizują, to jest bardzo szerokie grono, przecież ten komitet jest złożony taki z osób o różnych poglądach, o różnych jakichś proweniencjach nawet politycznych, więc ten patriotyzm lokalny tutaj odgrywa najważniejszą rolę.
Mhm.
Pan widział, jak te grobowce się odrestaurowały. Oczywiście to nie tylko są pieniądze z zbiórki, bo to są ogromne koszty, ale jednak to jest ten mocny taki impuls, który zaistniał i później poszły za nim kolejne datki.
Tak. No trzeba tutaj też zwrócić uwagę na to, że, że te pieniążki wykorzystywane są nie tylko do renowacji tych, tych pomników, tych nagrobków, ale też do utrzymania ciągłego. Trzeba to pielęgnować, żeby to po prostu nie padło, nie popadło ponownie w ruinę.
Czy to jest trudne tak wyciągnąć w ciągu tego świątecznego dnia, gdzie jest też wiele innych jakichś tam obowiązków, ludzie tutaj mają przecież swoje no, groby, swoją opiekę nad grobami, żeby tutaj stanąć i, i być tak jak pan czwarty raz, to, to nie każdy, przecież jest rotacja wśród tych kwestujących.
No mogę powiedzieć tylko za siebie, dla mnie to nie jest żaden problem, bardzo chętnie, zresztą też się zgłosiłem teraz, że jakby była potrzeba, to chętnie tutaj przyjdę. Mam tutaj mamę na cmentarzu, więc bardzo często tutaj jest i, i naprawdę miło się patrzy, Jak się spaceruje tą aleją, szczególnie tą boczną i widzi się te, te, te grobowce, które są odrestaurowane, one naprawdę pięknie wyglądają.
Mhm. Nie wiem, liczano te puszki, które pan zebrał, to było tak mniej więcej wiadomo, ile z takiej puszki w takim dyżurze średnio nie.
Nie, nie, nie potrafię to, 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 to odpowiedzieć.
To, to, tak, to było jednak liczone, rozumiem, wspólnie.
Ale generalnie ludzie wrzucają dość wysokie nominały.
I, I to jest ważne chyba, tak, że nie tylko brzęczące monety, tylko ta puszka, jakby pan ją potrząsnął, to tak ona jest, ale słychać, że tam jest też trochę jakby papieru.
Dokładnie tak. Banknoty, tak, jest trochę. Dokładnie tak. Mhm.
Nie, dokładnie tak. To jeszcze mogę pana spytać w takich trochę kategoriach, co, co jakby dalej z tą kwestią. Czy to jest wystarczające, czy to jest coś, co jakby tutaj pozostaje jakby takim już limitem, że to jest ten cel do, jakby ostateczny, czy też można byłoby to jeszcze bardziej rozciągnąć? Nie wiem, może dwóch, dwu, dwa dni, może Dzień Zadusznych też to zorganizować. Może więcej tych wolontariuszy jednak przyjąć.
No właśnie, jeżeli by to byłoby dwa dni, to trzeba by było tych więcej wolontariuszy, więc nie wiem, czy to by było tak fizycznie możliwe do zrealizowania. Na dzień dzisiejszy ten jeden dzień, jeden dzień wydaje mi się jest taki optymalny i wystarcza. Natomiast co chodzi o kontynuację zbiórki, to jak najbardziej. Kontynuować trzeba. Te kwoty, które zbieramy, to nie są jakieś takie nie wiadomo jakie mega z kosmosu.
Chce pan pani wrzucić?
Tak jest.
O, super.
Bardzo pani ślicznie dziękuję. Wszystkiego dobrego. Naklejeczkę pani też dać? Naklejeczkę. O. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo. Więc, my, więc, tak, więc myślę, że najbliższe lata to też będą te, te, te kwestie, bo pracy jest dość, dość dużo.
No i właśnie, mieliśmy przykład, tak, że jednak tak się chce. Pięknie. Pan Andrzej Poznakowski, jeden z wolontariuszy, którzy tutaj, a jak pan Szymon pana pyta, to pan od razu bez wahania.
Bez wahania, ja nie, nie mam z tym żadnego problemu. Nawet specjalnie mówię, wpisuję się dzisiaj na czternastą, piętnastą, bo jest większy ruch.
Aha.
Jednak dorosła, dorosła osoba ma większą pewność do ludzi, żeby wyjść, porozmawiać.
No tak. Wiem, prawda.
Chłopcy, harcerze czy harcerki, to one tak troszeczkę...
Tak. Bo tutaj są obok, na innej bramie są młodzi ludzie, właśnie harcerze, prawda?
Mhm.
Oni e, też, ale młodzi bardzo. O, to nie, tak, pięknie, super.
Hej! Chcesz naklejeczkę? Proszę bardzo. A popatrz, mam jeszcze na ciebie niespodziankę, zobacz. Wszystkiego dobrego, dzięki bardzo.
E, no, czyli pan ma sposób, pan ma <laughs> dopalacz, czy takie jakby turbo doładowanie, to no.
Tak jest. <laughs> Właśnie. Zostało mi z wczorajszego wieczora ee, trochę słodyczy, więc tak sobie pomyślałem, że może dzisiaj wykorzystam to dla tych najmłodszych.
Mhm. No to super, e, no to rzeczywiście, to zawsze gdzieś tam pomaga i e, chyba tak jest często, prawda, że y, gdzieś tam rodzic podpowiada dziecku y, wrzuć, prawda, żeby...
Nie tylko podpowiada wrzuć, ale też tłumaczy, tłumaczy czemu to, czemu to służy.
Mhm. O.
To jest takie bardzo właśnie, jak pan wspomniał, patriotyczne też.
Aha, no. Bo to jest też edukacyjne, że dbajmy o swoje, jakby nie zapominajmy o tym, co się gdzieś tam kiedyś stało.
Mhm.
Przecież te grobowce kiedyś były nowe, kiedyś były te postawione jako świeże. O, jest następny pan.
Dzięki bardzo.
Mhm.
Naklejkę.
No.
Proszę bardzo, naklej sobie gdzie chcesz, bo jak ja nakleję, żeby później nie odpadło, żeby coś się nie stało.
No i świetnie, rzeczywiście. Ja tutaj i tak trochę panu zająłem czasu, bo na pewno jakby pan stał frontem w tej chwili, to pewnie by trochę więcej osób podeszło, a tak to gdzieś może ta kamerka kogoś peszy.
Myślę, że pan też wzbudza zainteresowanie, więc troszeczkę ludzie tutaj też podchodzą.
Ach, czyli może w drugą stronę. Może rzeczywiście tak jest.
No dokładnie tak.
Dobrze. Nie będę panu więcej przeszkadzał, tylko tak z daleka jeszcze pokażę pana stoisko. Bardzo dziękuję za wypowiedź.
No jasne, dziękuję bardzo.
Super. No. Właśnie, bo to stoisko jest... Aha, muszę panu zabrać mikrofon.
A tak.
<laughs> No, już na zawsze. Dobra. Tak jest. Z takim stojakiem pan Andrzej. Tutaj przy wejściu, przy kaplicy. Tutaj zaraz się rozpocznie nabożeństwo. O, i widzą państwo, że jeszcze ciągle chętni są, aby... A to cmentarz Jeruzalem przed godziną piętnastą w Raciborzu. I ta frekwencja jest tutaj już dzisiaj bardzo wysoka. No. Dobrze. I tu kończymy. Bardzo dziękujemy za obejrzenie rozmowy z panem Andrzejem Poznakowskim, jednym z wolontariuszy kwestii na cmentarzu Jeruzalem.